Witam serdecznie na kolejnym czytaniu wszystkie raki. Dzisiaj będzie czytanie na miesiąc październik. Zrobimy sobie takie ogólne czytanie, jakie będą Wasze energie, co do Was przyjdzie w tym miesiącu. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonować. Bierzcie tylko to, co do Was tutaj będzie przemawiać. Dziękuję Wam również za wszelkie komentarze, subskrypcje, za to, że jesteście tu ze mną. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi czytaniami. I przechodzimy teraz do czytania dla raczka na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I zobaczmy Wasza energia w tym miesiącu, co od Was odchodzi, co do Was przychodzi, co Wam będzie pomagać, co może przeszkadzać, jakie są wpływy zewnętrzne, jakie wpływy ukryte, nadzieje i obawy Wasze, końcowy rezultat i podstawa. W podstawie macie siódemkę pentakli. Karty pokazują, że mm, jesteście gotowi na to, by pracować nad czymś, wyczekiwać jakby w tej chwili rezultatów swoich działań. Karty pokazują, że podjęliście tu już jakieś kroki. Myślę, że w celu osiągnięcia jakiegoś sukcesu, być może właśnie zawodowego lub finansowego, postawiliście już jakieś kroki, poczyniliście w tym kierunku i karta mówi, że To, w jaki sposób zadziałaliście, to przyniesie Wam w przyszłości korzyści. Czyli karta mówiąca o tym, że sposób, w jaki <clears throat> w tym miesiącu zadbacie o swoje sprawy finansowe, materialne, przyniesie Wam w przyszłości nagrodę jakąś, dobre perspektywy, wynagrodzenie za coś, w co włożyliście dużo trudu, za jakieś wasze zaangażowanie. I wasza podstawa w tym miesiącu to jest właśnie chęć takiego zabezpieczenia swoich dóbr, zabezpieczenia swojej przyszłości. Myślę, że w miesiącu październiku będziecie bardzo skupieni na tym, by zadbać o to, o swoją stabilność i o swoje poczucie bezpieczeństwa, po to, by zabezpieczyć swoje dobra na przyszłość, by również spożytkować też w jakiś sposób swój kapitał, który posiadacie. To jest też duża doza takiej dbałości o swój stan posiadania, tak? Będzie tu, może tu być dużo właśnie takiej chęci sta-, mocnego stąpania po, po gruncie, czyli bardzo taka przyziemna postawa mówiąca o tym, że nie będziecie jakby bujać w obłokach w tym miesiącu, ale zadbacie przede wszystkim o, o swoją przyszłość. Jest, może być sytuacja, że w przeszłości coś bardzo mocno Was w jakiś sposób więziło. Jeżeli były to sprawy finansowe, to mogła być tu sytuacja, że znaleźliście się w jakichś problemach, kłopotach finansowych, coś nie dawało Wam spokoju. Nie, mogła być sytuacja, że nie widzieliście wyjścia z jakiejś sytuacji, to były trudne sytuacje zagrażające Waszej stabilności i stąd też w tym miesiącu takie podejście, by nie doprowadzić do tego, co już kiedyś miało miejsce. Karta równocześnie mówiąca o tym, że sytuacja, jaka miała miejsce w Waszym życiu, zmusiła Was do tego, żeby przyjąć właśnie taką postawę, jaką przyjmujecie w tej chwili, ponieważ Powodowała ona u Was bardzo dużo lęków i nie pozwalała Wam ruszyć do przodu. Ale to są sytuacje, które odchodzą do przeszłości i karty pokazują, że bardzo mocno chcecie zawalczyć o swoje poczucie bezpieczeństwa, zwłaszcza że w Waszych planach i marzeniach jest rodzina, jest stworzenie tej rodziny, zabezpieczenie tej rodziny, posiadanie też rodziny, a więc te sprawy tutaj takie właśnie bardzo przyziemne, mogą być też sprawy oczywiście zawodowe. Może tu być również właśnie znalezienie pracy, czyli zabezpieczenie swojej przyszłości również pod tym kątem, po to, żeby zapewnić jakieś poczucie stabilności i bezpieczeństwa swojej rodzinie w przyszłości. To, co tutaj do Was przychodzi, są jeszcze jakieś rozterki i dylematy, które Wam w jakiś sposób nie dają spokoju. Być może no, obawiacie się, czy ta Wasza postawa jest do końca właściwa. Dużo jest tutaj też lęków i takiego wyobrażania sobie najgorszego, tak? Może tu być też taki chęć, że nie chcecie pokazać, nie chcecie pokazać, że nie podołacie jakiejś sytuacji, więc będziecie mocno pracować nad tym, żeby za wszelką cenę, za wszelką cenę wygrać, za wszelką cenę zrealizować swój cel i swoje pragnienia, bo to zwycięstwo jest dla Was w tym momencie bardzo ważne. Osiągnięcie, osiągnięcie tego celu jest dla Was w tej chwili bardzo istotne i bardzo ważne. To, co Wam będzie pomagać, to właśnie to otwarcie się na te nowe możliwości. Wy nie chcecie już tkwić w miejscu, nie chcecie żyć tymi lękami, strachami, chcecie zrobić ten krok do przodu i zawalczyć o swoje. Karty pokazują, że Wasze wyobrażenia o tym, co należy zrobić, są już w pełni spre-, sprecyzowane i dla Was jakby otwierają się drzwi, nowa droga, nowe możliwości, dzięki którym będziecie mogli podążać tą drogą, poradzić sobie ze wszystkimi przeciwnościami. Potraficie już patrzeć bardzo realnie w tą przyszłość, w to, co przed Wami się tutaj rysuje i jesteście gotowi na to, żeby nie stać bezsilnie w miejscu, tylko żeby wziąć sprawy w swoje ręce i rozpocząć tą wędrówkę, tak, za tym, co na ten moment może być jakąś wielką też niewiadomą. To, co Wam może przeszkadzać w tym, no to tak jak tu poprzednio była mowa, to są właśnie te takie lęki i obawy, czy na pewno sprostacie całej sytuacji. To również może być, można tą kartę też interpretować jako takie rzeczy dużej, dużej takiej tajemnicy niewiadomej przed Wami, czyli nie wiecie, co Was czeka, nie wiecie jeszcze, jakie może to przynieść efekty, bo Wy plany jakieś już wzięliście, macie, ale nie wiecie, czy one przyniosą dla Was konkretne efekty i <clears throat> to, co Wam będzie przeszkadzać, to właśnie taka postawa jeszcze niepewności i wahania się, troszeczkę też takiego bardzo dużej takiej chęci jakby troszkę takiej bierności, tak? Czyli karty zachęcają do tego, żeby jednak nie stać w miejscu, nie poddawać się tym złym myślom, tylko próbować wyjść na przeciw. A to, co z zewnątrz do Was idzie, to właśnie ten ogrom możliwości, to ten, ten ogrom rzeczy, z których, które, dzięki którym będziecie mogli zrealizować te swoje pragnienia. Czyli karty pokazują, że te możliwości przed Wami są jak najbardziej, są realne i namacalne, tylko musicie umieć z nich skorzystać, więc są te inspiracje, jest tu, jest tutaj, otwierają się dla Was jakby możliwości ukierunkowania się na jakiś cel, wybrania tego jednego celu dla siebie i, i, i ruszenia za tym z pełnym właśnie takim zapałem i, i chęcią do działania, tak? To może być też chęć ruszenia za kimś, za, za jakąś osobą, która Was bardzo mocno w tym miesiącu czymś zainspiruje, tak? Wskaże Wam jakiś kierunek działania i Wy za tą osobą podążycie, będziecie ją naśladować lub też poświęcicie się jakiemuś konkretnemu celowi.
To, co ukryte jest przed Wami, to może być sytuacja dwóch, jakieś, mo, może się pojawić sytuacja, w której mm, trzeba będzie mm, poradzić sobie y, z dwoma sytuacjami y, lub poradzić sobie w sytuacjach jakichś y, niepewnych, tak? Gdzie trzeba będzie posiadać jakieś duże, dużą dozę doświadczenia, żeby, żeby udało się, żeby udało się wypracować ten kompromis jakiś w działaniu lub żeby osiągnąć ten swój cel. Więc może stąd właśnie te wasze lęki i obawy tutaj w karcie Księżyca, że macie takie, będziecie mieli takie poczucie, że może być Wam bardzo trudno poradzić sobie z tą sytuacją, z tym wyzwaniem, które się tutaj dla Was pojawia, bo może być tu sytuacja, że będziecie się bali, że możecie wszystko stracić albo też zyskać, tak? Ale gdzieś ten lęk Was może być, coś Was może przerażać, że jednak tutaj mogą być takie dwie sytuacje, albo coś stracę, albo coś zyskam i to ryzyko tutaj jest i ono Wam będzie tutaj spędzało jakby sens powiek troszkę, tak? Więc na pewno trzeba będzie mieć tutaj dużą wprawę, aby poradzić sobie z tymi przeciwnościami, które tutaj mogą się na Waszej drodze pojawić. Ale jak wygląda sytuacja? Końcowy rezultat całej tej sytuacji jest dla Was bardzo pomyślny, ponieważ Wy w rezultacie osiągacie ten sukces, osiągacie tą stabilizację i dochodzicie do momentu, w którym jesteście w stanie stworzyć poczucie, mieć to poczucie bezpieczeństwa, mieć, złapać ten oddech. Udało mi się jednak zrealizować moje zamierzenia, udało mi się podjąć właściwe decyzje.
To jest też karta mówiąca, że możemy liczyć na powodzenie materialne. Mamy bardzo dobry również zmysł do interesów, więc powiedziałabym, że cała ta sytuacja, która tutaj w tym miesiącu się przed Wami otwiera, ona tu mocno wskazuje właśnie na sprawy jakieś materialne, stabilizacyjne, finansowe. Ona może być niełatwa, będą trudne jakieś decyzje do podjęcia, które być może mocno Was będą martwić, ale z całego tego rozkładu widać, że Wy wiecie, do czego dążycie, wiecie, czego chcecie i nie poddacie się tak łatwo, będziecie dążyć do realizacji swoich pragnień i osiągnięcie ten sukces, bo Waszym zamierzeniem jest stabilizacja, jest stworzenie szczęśliwej rodziny, szczęśliwego związku, domu i to w tym miesiącu ma możliwość się zamanifestować, ma możliwość się zrealizować. Zobaczmy, co jeszcze tutaj karty nam szczególnego dopowiedzą, co tutaj może się jeszcze w tym miesiącu dla Was wydarzyć. Korzystamy teraz z kart Kipera, może nam coś tutaj jeszcze dopowiedzą. I mamy kartę <clears throat> sądu, karta urzędu lub jakiejś decyzji. A więc karta mówiąca o tym, że w tym miesiącu właśnie będzie jakaś konieczność dokonania jakichś istotnych wyborów, co jest słuszne, tak? Mogą to być sprawy sądowe, mogą to być sprawy jakieś urzędowe lub po prostu sprawy, które będziemy musieli rozstrzygnąć za i przeciw, podjąć się jakiegoś wyzwania i dokonać oceny, podjąć ważne decyzje, w jakim kierunku dane sprawy powinny zmierzać. Karta dziewiątki to karta zmiany, oznacza zmianę dokładnie, czyli zmianę dotychczasowej sytuacji. Coś tu ewidentnie wymaga, wymaga jakiejś odmiany. Na pewno symbolizuje początek czegoś, wyruszenie naprzeciw jakimś nowym horyzontom, nowe doświadczenia, nowe sprawy w naszym życiu.
Zwiastuje o tym, że to, co było przykre, zakończy się, tak? Pożegnamy się z czymś, co, co nam nie służyło, z jakimiś złymi rzeczami, negatywnymi rzeczami. Mogą to być sprawy właśnie materialne. Jeżeli tutaj to, ten rozkład mówił głównie o sprawach materialnych, to karty mówią o tym, że do przeszłości odchodzą wszelkie problemy, wszelkie negatywne sprawy związane z finansami, z materią i przychodzą ewidentnie jakieś zmiany. Być może będą one wymagały właśnie podjęcia jakichś radykalnych kroków, radykalnych decyzji, ale na pewno będą to zmiany, które przyniosą nam pozytywne efekty. Zobaczmy jeszcze, jaką mamy kartę Radę Kluczy Anielskich. Karta Rada. Odważ się zdobywać nowe doświadczenia. Więc bardzo tutaj pasująca nam ta karta. Nie bój się wyruszyć naprzód, podjąć właściwe decyzje. Zabezpiecz swoją przyszłość. Odważ się zrobić ten krok do przodu, żeby zdobywać nowe doświadczenia. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.